Cześć, dzień dobry moi drodzy, ja mam na imię Paulina i zapraszam Was do nagrania, które dotyczy pełni Księżyca w znaku Byka. Pełnia ma miejsce piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzinie dwudziestej drugiej dwadzieścia osiem. I tutaj bardzo dużo się dzieje, w ogóle energia listopada jest no, taka nieoszczędzająca nas, bo mimo że przychodzi mroźny księżyc i on zwykle przynosi taką nostalgię, to tym razem absolutnie nie w ten deseń. Dzieje się dużo, dlatego że podczas, w momencie, w którym jest pełnia, wychodzi także Saturn z retrogradacji, więc wszystko to, co zwolniło, wszystko to, co nas frustrowało, bo nie ma swojego rozwiązania, za chwilkę pójdzie do przodu, więc to będzie bardzo uwalniające. Poza tym cała pełnia jest w koniunkcji z Uranem. Mimo że Uran obecnie jest w retrogradacji, to i tak może do nas przyjść dość takiego niewyjaśnionego, nieoczekiwanego, nagłego. Tutaj potwierdza to też właśnie wyjście Saturna, wejście właściwie w ruch prosty. I także podczas pełni Merkury i Jowisz są ze sobą w opozycji. I w ogóle o czym mówi ta opozycja Merkurego i Jowisza? To się dzieje na przestrzeni Bliźniąt i Strzelca. Bliźnięta i Strzelec wiemy, że to są takie podobne energie, bo obie mówią o edukacji, o poszerzaniu swoich kompetencji, horyzontów. Obie te energie mówią o komunikacji, choć Bliźnięta mówią o tej dookoła, z naszymi bliskimi, a Strzelec koncentruje się na tych relacjach zagranicznych. Obie te energie mówią także o podróżach, z tym, że jedna koncentruje się na krótkich, bliskich, druga na tych dalekich, zagranicznych. Także jest to wszystko ze sobą w takim napięciu w tym momencie, bo Jowisz w Bliźniętach i Merkury w Strzelcu, więc ta komunikacja, więc taka ostra wymiana poglądów. I tutaj musimy uważać, koncentrować się na tym, co ta wymiana poglądów może nam przynieść. Dlatego, że w świetle będzie mówić o tym, że mamy taką siłę woli, którą też podkreśla nam Mars w Lwie, więc mówimy tutaj o takiej możliwości w końcu wypowiedzenia się i nie powinniśmy teoretycznie oszczędzać tutaj w słowach, dlatego że ważne jest to, żeby móc stanowić o sobie, wywalczyć to, na czym nam zależy. Ale w cieniu, a mówimy tu o opozycji, więc o takim napięciowym aspekcie, będziemy mogli przesadzić. Łatwo będzie powiedzieć za dużo, urazić kogoś i no oczywiście później zebrać jakieś nieprzyjemne konsekwencje tego, na ile się odważymy i co takiego dokładnie powiemy. I tutaj musimy nawiązać także do maja, dlatego że w maju miał miejsce nów w znaku Byka, więc są to, jest to domknięcie takiego cyklu, który właśnie wtedy się rozpoczął. I warto tutaj zwrócić uwagę na to, co dokładnie rozpoczęliśmy w maju, jakie przedsięwzięcia gdzieś tam sięgnęliśmy, dlatego że wiemy, że nów coś rozpoczyna, a wiemy, że pełnia to są owoce tej pracy, więc tutaj należałoby zwrócić uwagę na to, czym właśnie wtedy się zajmowaliśmy. I tutaj jest też ważne to, że ten uran wprowadza trochę takie nieoczekiwane, czyli mimo tego, co zainicjowaliśmy w maju, może przyjść coś odwrotnego, przewrotnego. Ważne jest jednak to, że ten Saturn pomoże nam przyspieszyć pewne rzeczy, które, na, tak, na które tak długo czekaliśmy. I wracamy sobie do tego w ogóle, o czym mówi ta pełnia tak bardzo uniwersalnie, dlatego że byk i skorpion, czyli oba znaki, na przestrzeni których <clears throat> dzieje się ta pełnia, są związane z wartościami, są związane z pieniędzmi i tak samo, i tak jak byk mówi o pieniądzach, które my zarabiamy, tak skorpion mówi o naszych wspólnych pieniądzach, wspólnym majątku, o podatkach, spadkach, inwestycjach, ale byk koncentruje się na wartościach. I e, mówimy tutaj także o bezpieczeństwie finansowym e, i o tym, żeby godzić tego ducha z materią. E, dlatego wszelkie e, doświadczenia, które nas teraz spotkają, mogą mieć właśnie związek z tymi e, zagadnieniami. Więc w świetle ta pełnia będzie mówić o takiej mocy i wierze, wierze w siebie. Będzie mówić o wyrażaniu siebie, będzie mówić o sposobie, w jaki podchodzimy w ogóle do energii pieniądza. To jest dobry moment, żeby podjąć pracę z energią, taką świadomą pracę z energią pieniądza, mimo że pełnia nie koncentruje się na takim inicjowaniu nowych rzeczy, to nic nie stoi na przeszkodzie do tego, żeby um, uświadomić sobie właśnie y, ta opozycja świateł mówi o uświadamianiu sobie pewnych rzeczy, podobnie jak każda opozycja skierowana jest w stronę tej świadomości, a jeszcze kiedy mamy do czynienia ze Skorpionem, w którym obecnie będzie przebywać, już przebywa Słońce, ten Skorpion właśnie mówi o tych sprawach tajemnych, które mogą wyjść na światło dzienne, więc mówimy o jakimś urzeczywistnieniu pragnień. A w cieniu może przynosić nam pewne straty, straty finansowe, kłótnie, jakąś taką degradację nas w jakiejś przestrzeni życia, także na forum pracy, bo jest to jednak związek ze sposobem zarabiania pieniędzy. A wszelkie rzeczy, które chcielibyśmy teraz zrobić, podjąć, zdecydować się na coś, powinny zadziać się między pełnią a dwudziestym szóstym listopada, dlatego jak już powiedziałam, listopad nas nie oszczędza, ponieważ dwudziestego szóstego listopada Merkury wchodzi w retrogradację. I dla osób, które bardzo lękają się tego Merkurego i boją się podejmować wtedy wszelkich decyzji, ja przygotowałam e-book, który jest do kupienia właśnie na moim Instagramie astrologicznie trzysta trzydzieści trzy. Możecie także skontaktować się ze mną przez maila, jeśli nie pota-, nie posiadacie Instagrama.
I w tym e-booku, to jest dziewięćdziesiąt dziewięć stron e-booka, opisuję retrogradację Merkurego i to, jakie niesie ze sobą energię we wszystkich domach i wszystkich znakach horoskopu. Więc osoby, które są zainteresowane, mogą sprawdzić, co się dzieje, kiedy Merkury retrograduje nam w Strzelcu, sprawdzić, jaki to jest dom w ich horoskopie i co zrobić, jeżeli Merkury jest w retrogradacji właśnie w przestrzeni tego konkretnego domu swojego horoskopu. Ale wracamy sobie do pełni. Merkury jest związany w ogóle z intelektem, jest związany z komunikacją, więc on podkreśla nam tę tą komunikację związaną z pieniędzmi i finansami. I póki Merkury nie wszedł w retrogradację, mamy do czynienia z nowymi umowami, nowymi przedsięwzięciami. Kiedy Merkury będzie w retrogradacji, nie powinniśmy podpisywać żadnych umów. Możemy ewentualnie koncentrować się na renegocjacji, na nowych warunkach. Jeżeli e, potrzebujemy wprowadzić zmiany do wcześniej podpisanej umowy, to retrogradacja Merkurego będzie takim idealnym momentem. Teraz podczas pełni może przyjść do nas jakaś informacja związana właśnie z finansami, która będzie owocem naszych wcześniejszych starań. I w momencie, kiedy Saturn wyjdzie z ruchu wstecznego, on także będzie mówił o tej dyscyplinie, więc jeżeli wykonaliśmy bardzo solidną pracę podczas kiedy Saturn był w retrogradacji, bo wiemy, że Saturn, Saturn w ruchu wstecznym nam bardzo często odpuszcza i zwodzi nas troszeczkę na pokuszenie, bo nie daje tak silnych objawów swojej obecności w konkretnej przestrzeni naszego życia, a my musimy sprawić, że nadal, mimo że on nie puka nam co chwilę i nie przypomina, nie puka nam do drzwi i nie przypomina o tym, ja tutaj jestem, my powinniśmy podejmować cały czas wszelkie niezbędne działania do tego, aby rozwijać się w przestrzeni, w której Saturn tranzytuje. I w momencie, kiedy on wyjdzie, on będzie znów weryfikował, czy przez te kilka miesięcy, kiedy on był w ruchu wstecznym, my nadal się staraliśmy, czy nie zaniechaliśmy wszelkich możliwych działań, które on już wcześniej mówił nam, że powinniśmy podjąć. Musimy także pamiętać, że w listopadzie, oprócz tego, o czym już wspomniałam, Pluton wchodzi do znaku Wodnika i będzie tam przez następne dwadzieścia lat. Ja o Plutonie w Wodniku nagrałam całkiem inny film, w którym opowiadam, co dzieje się dla każdego znaku ascendentalnego i jak na te dwadzieścia, przez te dwadzieścia lat będzie wpływał Wodnik na konkretne, konkretne osoby. Nie rozszerzałam tam tak bardzo tego znaczenia globalnego, żebyście mogli wykorzystać go tak bezpośrednio na swoje życie, ten film. Dlatego już dziewiętnastego listopada Pluton prze, prze, przekracza tą granicę, e, gdzie balansował między Koziorożcem a Wodnikiem. E, I także o tym może mówić ta pełnia, szczególnie dla osób, które, które, dla których Pluton robi jakieś silne aspekty z planetami urodzeniowymi. Mamy także do czynienia niedługo z retrogradacją Marsa, bo już siódmego grudnia Pluton, Mars, przepraszam, wchodzi w retrogradację. Dlatego do tego czasu, do, te, do tego czasu retrogradacji Marsa będziemy mówić o tej woli, o chęci podejmowania jakichś działań na swoją korzyść albo w imieniu jakiejś większej idei. Później ta retrogradacja Marsa sprawia, że też nie powinniśmy, um, powinniśmy uważać na to właśnie, co mówimy i w jaki sposób walczymy o te nasze idee, dlatego że Mars lubi podsycać naszą agresję. Tutaj, jeżeli chodzi o wsparcie Plutona, z którym obecnie jest w opozycji, może właśnie przerodzić się to łatwo w cień i w no, nawet przemoc. I dwudziestego pierwszego listopada, czyli już niedługo po pełni Księżyca, Wenus wejdzie w sekstyl z Saturnem, więc tym bardziej na naszą korzyść te nasze wszelkie starania i ten wyraz samodyscypliny może przekształcić. Więc bardzo dbamy o to, żeby w przestrzeni tych biznesu, o czym mówi właśnie Wenus, w przestrzeni pieniędzy, finansów, spodziewać się tego dobrego i afirmować sobie te bardzo pozytywne wpływy wyjścia Saturna z retrogradacji, bo tutaj mamy takie troszeczkę podkreślenie tego, że to nie jest zła pełnia, mimo tego napięcia pomiędzy Słońcem a Księżycem, bo Saturn, który wychodzi, mimo że my tak bardzo często boimy się wpływów Saturna, on razem z energią Wenus przyniesie nam wszystko to, co dobre. I bardzo ważne jest, żebyśmy wierzyli, że właśnie tak to się odbywa. I ja Wam też podlinkuję takie nagranie o retrogradacji Saturna, ale oprócz tego, że ja mówię tam o tym, co się dzieje, kiedy on jest w retrogradacji, ja tam mówię w ogóle o Saturnie. O tym, co on przynosi nam, kiedy wchodzi w koniunkcję na przykład z naszym Słońcem urodzeniowym, co on robi, kiedy przechodzi przez ascendent, więc ten film jest dużo szerszy tematycznie i znaczeniowo, niż mogłoby się wydawać. Ja mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zostawcie oczywiście suba i komentarz. Komentarze są dla mnie bardzo ważne, dlatego że widzę, jakie macie uwagi, bardzo często konstruktywne, więc dziękuję Wam serdecznie i zapraszam jeszcze raz na mój Instagram astrologicznie trzysta trzydzieści trzy, gdzie kontakt ze mną jest no jednak bardziej ułatwiony. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia.